Materiał powstał dzięki wsparciu patronów.
No dzień dobry widzowie, wita się z wami Dawariusz. Jest ze mną Mardawiusz. Siema.
Mardawiusz senior grający na bębenku.
Kupiliśmy widzowie dzisiaj nową klawiaturę i chcielibyśmy zrobić unboxing, ponieważ co jest niesamowite w tej klawiaturze, patrzcie to!
Unboxing klawiatury.
Wow!
Wow!
Odkryłem to niedawno na live, się tym bawiłem. A tak na poważnie, po pierwsze pofleksujemy się, dzień flexu dzisiaj.
Dobra, na poważnie.
Kupiliśmy Stream Decka.
Nie Stream Deck.
Przepraszam, nie Stream Decka, tylko taki mikser dla specjalnych.
Tak, tylko jeszcze nie mamy podłączonego kabelka, tak.
Tylko... <laughs> Dokładnie. I tak, dzisiaj otwieramy paczuszkę, nie dla nas.
Otwieranie na żądanie.
Otwieranie na żądanie, przypominamy.
Kto nam pozazdrościł?
W sensie?
No, dla kogo otwieramy? Kto nam pozazdrościł?
A, dla <laughs> gościa, który nas nieraz szokował, co?
Tak, no szokuje nas za każdym razem.
No. Mhm. Otwieramy to, namówiliśmy go, ale, że tak powiem, może, no...
Właśnie Eneduelikefakę musisz wybrać, wiesz, bo...
<laughs> Możecie się widzowie spodziewać w następnych dniach.
Szokuś, gdyby to był live, to byśmy wybierali, byś wybierał, ale tak to Dawid wybierze. Mardawiusz.
Powiem wam tak.
Starczy na...
Zszokowaliśmy chyba. Tym razem my.
Ale to niektóre są dla nas też, nie? Do otwierania.
No właśnie dlatego mówię.
Także śpieszcie się, bo już mało zostało.
Zrobię tak i teraz. Dobra, liczymy. Wpadł Dawarysz do piwnicy i napisał na tablicy Mardawiusz Pokegoś.
Mardawiusz, ejo, ejo.
Super, biorę to.
Poke gość? Co ty gadasz?
<laughs> Nie wiem.
Jaka schiza.
Dobra, jak otwieramy oczywiście z łokieta, żartuję.
Schizofrenia.
Na start zostawcie łapkę w górę, <clears throat> zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło. Pamiętajcie, piszcie komentarz o treści. Nie wiem, czy wam się podoba.
Jestem Bogiem. Tak, podał. Gdzie masz kasierek?
A, tu. Położyłem kasierek na krześle i się zastanawiałem, gdzie on jest.
Szokuś, wszystkiego dobrego, powodzenia, niech ci dropnie.
Niechaj Pokemony służą wam powieki.
Myślałem już, że coś nie tak z tą folejką jest taka jakaś dziwna.
Pogięło cię. Myślałem, że powiesz, już myślałem, że nie tak coś z tobą. Powodzenia. Fingers crossed. Przepraszam za mój stan moich dłoni.
Tak, czy tak, czy tak.
A, tak, fingers, bo...
Nie, coś tam.
Fingers, że palce, a ta... Jak jest kciuk? Thumb?
Tam.
Thumb.
Dobra, dawaj, jedziemy z koksem, bo...
A!
Ale żeś podziabał już.
Cicho być.
Trzeba było rozpróć dobrze.
Trzeba kucharzyć, a nie gaworzyć.
Co ona ta folia taka dziwna jest ta folia?
Nie mam pojęcia. Mamy koszulki? Mamy.
Mamy, wszystko mamy.
Mało, ale mamy.
Mamy, starczy.
Widzowie, możecie nam dać donate'a na koszulki.
Co za dużo to... Wiesz co, nie zniszcz pudełka, daj, to trzeba wysyp, wysyp.
Ale spokojnie, Mariuszu.
O. Pudełko się przyda, bo zapakujemy.
Ależ ładnie, że spakował.
Poka, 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 poka.
Spierniczaj to moje. Koka, w sensie soczek malinowy.
Pokemonowe ćpuństwo, nie? Dobra, Szokuś, jedziemy z koksem, dla ciebie boksik otwieramy.
Patrz to.
Zapraszamy innych też do otwierania.
Pokazujemy kodziki?
Nie, chyba, bo to jest Szokusia, no to nie.
Dobra, spoko. To będziemy podłe małpy i nie pokażemy. Jedna się przekładało?
Podłe małpiszony, tak.
Nie, nie przekładało się.
Jedną.
Nie, bo będzie energia będzie na górze.
Jedną. No to dobrze. To dobrze, bo to nie będzie ostatnia wtedy energia, a tak będzie wiadomo jak.
Teraz. A masz rację, masz rację, masz rację, masz rację.
I od razu dawaj, będę koszulkował.
Jesteś bystra woda, masz rację. Ale patrz, tu będzie już hit, mówię ci, patrz.
Bystra cicha woda.
Patrz.
O, Zaptosiński.
Nieważne. Zapdos, ładnie.
No, elegancki.
Kurde, podoba mi się ten set.
Zajebisty jest ten set, a nie podoba się. Nie wiem, czy koszulków starczy, może nie.
Może... <laughs> No mamy 10 koszulek na 50 dropów.
Ale to doniosę. Mamy koszulków 2000 kupiliśmy, także starczy na chwilę.
<laughs> Mhm. No trochę wczoraj żeśmy wykorzystali, tu coś będzie, patrz to.
No musi. 50% drop ratio to wiesz.
To w sumie 50% czas na booster, że coś będzie. Trzeba Ditosińskiego, właśnie.
No właśnie. No to będziesz wiedział.
Ale nie zwróciłem uwagi.
Albo będzie, albo nie będzie. To nie jest gwarantowana karta. O, proszę bardzo, ale ładny.
O! Alolaniec! Ale zajebisty, jak ty to mówisz.
Ale ładny. Dobra, na razie nie będziemy tego chować.
Wyobraź sobie, żeby zrobili Pokemony taką bekę, nie?
Ładny, kurde.
Że cała topka by się wybiła do 100 iluś dolców i oni by zrobili, że może być to zamiast Ditto.
Szkoda, że Szokuś już mówił, że będzie zbierał, bo pewnie byśmy chętnie odkupili.
<laughs> Mhm.
Trochę znaleźliśmy jakichś starych jeszcze kart naszych z Pokémon Go, oczywiście z japońskiej wersji.
Mhm. Ale to...
Ale tam mało mieliśmy, się okazuje.
No. Ale kurde, fajne jest Pokémon Go. Mega mi się podoba ten set.
Zajebiste.
Nie byłem do niego przekonany, ale się przekonałem, wiesz.
Także jak nie jutro dla widza, to jutro dla nas jeszcze otworzymy, nie?
I...
No, o.
Już myślałem, że Radiant TV. Radiant był gwarantowany, tak?
Radiancik jest gwarantowany, tak.
Ej, podoba mi się, kurde.
Także zobaczymy, co będzie.
Fajnie, że teraz ja otwieram, wiesz?
Jego się w ogóle fajnie otwiera ten set, nie?
Mhm.
On mi się mega podoba, jeżeli chodzi o otwieranie, nie?
No, tak inaczej trochę się otwiera.
Tak, tak holidayowo, nie? Typowo, że w każdym boosterku masz coś fajnego do pokazania, nie?
W sensie... Inaczej. Ja w ogóle nie otwierałem przez jakiś czas, więc cieszę się, że otwieram, ale patrz to.
No.
O!
O, Miutucz!
Wykrakałem.
Jest!
Ej, chcesz go może sprzedać?
Miutucz. A my już takiego żeśmy wydropili, nie?
My mamy ich od zarąbania. Nie, mieliśmy z angielskiego od zarąbania, ale ja zacząłem zbierać Mewtwo, widzowie.
Ale wczoraj, czy przedwczoraj nam wydropił chyba.
Wczoraj. Tak.
No, ale on jest zajebisty, nie?
I mi go tatuś oddał i mam go nawet, patrzcie. Mam go nawet... Nie, to nie Gengar, czekaj.
Tu nie będziemy...
Tu go mam nawet.
O, tutaj jest. No, tutaj nie będziemy nawet, wiecie, nie będziemy nawet pokazywać cen.
Tak?
No nie, myślę, że nie, że to będzie...
Ja bym podliczył.
One te boksy generalnie się zwracają, także...
To jest tak jak z Klimaksem. Tam na 10 boksów, powiedzmy, otworzonych nie było takiego, który by się nie zwrócił, nie?
Tak, one się wszystkie zwracają, także...
Licząc po takich cenach normalnych, a nie podwyższonych.
Oczywiście jakbyście wszystko sprzedali, nie?
Mhm. Czekaj, dalej nie zwracam uwagi na tego Ditto, tu nie było. Golispad.
Goli spodzik.
SRS sobie wyobraź, jakby oni zrobili taką bekę, że zamiast
No.
tego może być Ditto.
No.
I dropi ci najdroższa karta setu, 120 dolców załóżmy.
Ale jakiś
Ło, i Ditto.
taki arcik fajny, nie?
I Ditto za 3 dolary. Yeah.
Ach. Skoro Ditto tak rzadko dropi, to powinien być drogą kartą. Moim zdaniem.
No widzisz, no. Ditto to jest zgrywus.
On jest takie zwykłe holo.
Zgrywus.
A w ogóle da się tego Ditto nieodkrytego wysłać do PSA, myślisz?
No wszystko się da, oni wszystko biorą przecież. Kiedyś jeszcze można było...
No podróbek nie wezmą, nie?
Kiedyś można było przecież metalowe wysyłać, potem nie i teraz znowu można.
Można Ale zepsuli cenę tych metalowych.
Podobno, tak, podobno znowu można. No.
Bo ludzie pierwsze dni jak wysyłali te metalowe, to oni przyjęli tą pierwszą partię.
To jeszcze były Celebrations, nie?
Mhm.
Z tego.
Bo one strasznie były broken, te karty, się nie dało ich praktycznie gradować. I jak miałeś dychę z Celebrations, powiedzmy Czarka czy Pikacza, to panie, dzisiaj...
No. One były w dziesiątkach tysięcy dolarów, ten czarek, nie?
Ta, on chyba 30 parę tysięcy kosztował. Strasznie drogie były te karty. Nie, tam Pikachu był droższy.
Nie, czarek.
Tak?
Czarek.
A nie, bo w zwykłych kartach, niegradowanych, ten złoty zwykły był najdroższy.
Tak. A tak to czarek, no.
To pomyliłem, no. Straszne, ale fajne. To wyobraź sobie mieć metalową kartę, kurde, zgradowaną, nie?
To co mieliśmy na razie dropik?
O!
O, mamy fałeczkę.
Jaką był?
Conkeldurr.
Conkeldurr, no. Concrete, kurde, concrete, kojarzmy tak.
No mamy 3 dropiki. I to jest jako lepszy, nie? Chyba SR to jest, no, czyli to jeszcze jeden, czy wtedy mieliśmy po prostu Godboxa?
No. Przypominam, że możliwe, że mieliśmy Godboxa.
Możliwe, że mieliśmy Godboxa.
Przypominam ci... Nie przypominam. Pamiętasz, jak był deck na tych pajaców?
Był, no.
Jego i tego Moondropa, czy ten drugi, jak tam się nazywa. Tak durny deck.
Solroka. Solrock i coś tam jeszcze. I Lunaton.
I ten Moon... No i Lunaton, przecież mówię Moondrop, to jedno i to samo. Eevee i...
I będzie coś.
Nie.
Aj, Laprasiński.
Laprasiński.
Ale fajnie, że się w ogóle nie powtarzają te rary, nie?
No bo to jest... To był taki pseudo holiday, nie?
No tak, specjalny set to był, no.
Specjalny set po prostu. Jak można...
Ale nie wiem, mi się on podobał, powiem ci.
Kolaboracja Pokémon z kartami...
To znaczy, podobał. Mi się cały czas podoba ten set, nie?
Mi też, ale kolaboracja Pokémonów z Pokémonami, czaisz? To jest wyższa sfera.
Także Szokuś dzisiaj otwiera, pozazdrościł nam.
Dziwne jakieś jakościowo te karty, czyżby to był Ditto? Po prostu źle złapałem, okej. Lurmod
O, fałeczka.
i Alolaniec.
No i Alolaniec.
Nice.
No i gitara.
Ile on miał kart? 110? 120?
Nie, chyba 101, wiesz?
Tak? No to łatwo będzie go uzbierać, no.
Tak, to jest taki mniejszy secik, tak.
On jest mega fajny.
Znaczy to wiadomo, zawsze problemem są SR-y później, nie?
No ale tutaj akurat on mocno spadł, więc uzbieranie nie będzie ten.
Chociaż powiem ci, ta topka trzyma się tak, on jest chyba 5 czy 7 kart takich po 20 dolców, nie?
Ja nie zwróciłem uwagi osobiście.
No jest. Ta topka jest taka mocna.
Pikachu. O, mamy tego Moondropa, no.
Lunatona. Slowbro, ulubiony mój.
Slowbro.
O!
O! Blastoise!
Blastoise w Radiancie.
Ładny.
Kurde, mam, nie chce mi się teraz lecieć po album.
Koniec? Czekaj, jak ja to...
Tak.
Co on taki gruby jest, czujesz?
No bo to jest radiantowy, nie?
Ile tu było?
Powiem ci, że mam
Ej!
Tu były 4 karty.
No i energia.
A, dobra.
Powiem ci, że mamy go w angielskiej wersji. Nie chce mi się iść do albumu, ale byście zobaczyli, jaka jest hała, nie?
Nieporównywalny, no.
Jaka jest w ogóle różnica w jakości.
Mhm. Jaka jest hała i pokazujesz na tego.
No, Blastoisik zajebisty, nie?
Chciałem powiedzieć, że to jest drugi megadrop, ale zapomniałem, że one są gwarantowane.
Wiadomo, tutaj to Czarek najbardziej, nie? Chociaż ja tam wolę Eevee, powiem szczerze.
A mi się Czarek na przykład nie podoba.
Od Czarka. Ten Czarek jest ładny. On jest taki ciemny, jest ładny.
Nie, mi się nie podoba. Ale no nie zaprzeczę, że jest ładny. Jak był Ditto, widzowie, myśmy go przeoczyli, to nam powiedzcie.
O, Blissey!
I Blissey.
Ta nam nie wypadła.
No.
Wczoraj czy tam przedwczoraj.
Mm. Może w kolejny odcineczek tatuś będzie otwierał, cholera wie.
No, następny to zrobimy chyba, jak nikt nie kupi następnego boksika, to zrobimy może, wiesz, nie?
Czekaj, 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 ja mam pomysł. Mhm. No. I tak jak wtedy było, wiesz.
Powiem ci, ładne dropy leci.
Mhm.
Ładne, ładne daje, ładnie daje.
Kurde, fajny jest ten set, taki, będę to powtarzał, on jest taki...
Fajny, fajny.
Wiecie jak to jest, widzowie, taki wciągający w to wszystko, taki...
Tak, tak.
Aż masz ochotę go otwierać, otwierać, otwierać.
Sprawia radość, po prostu sprawia radość ten set, nie?
Bo to nie jest zwykły set, bo ten set sprawia radość, bo po prostu ty wiesz, że jakby nie tracisz na nim, bo on ci się zwróci.
W cudzysłowie, w Polsce wiadomo.
I przy okazji go się tak, no musicie otworzyć, koniecznie. Tak się, ten, slow.
Trener jakiś by mu O, Snorek!
Nice.
Snorek jest grubą kartą.
Mhm.
On był chyba na blokadę bencha tutaj się grało go, nie?
Tak, no.
Czy coś takiego, ja już teraz nie pamiętam.
Ale musicie go sobie otworzyć, bo on jest tak...
Ale ten art w ogóle mi się podoba, mega snorkowy. Zajebisty.
Jest tak przyjemny ten set do otwierania, że to głowa mała, naprawdę.
Kurde, powiem ci, nie mogę się doczekać, jak jutro będziemy otwierać dla siebie znowu, nie?
No.
Super.
Tak to widzowie chyba tak szczerze, nie?
Super się otwiera ten set. No.
To myślę, że VMAXa się tak nawet nie otwierało.
No, Klimaksa może też otworzymy.
Przyjemnie.
Mamy sztuczkę jedną.
Wiecie, nie chcę się chwalić, nie? Ale kupiliśmy VMAXa, Climaxa, no.
No, ciągnęło nas.
I co tam, biedoki? <laughs>
Ciągnęło nas strasznie, bo kurde, nigdy nam nic dobrego nie dropnęło.
No.
O!
O!
No, no, o, metal!
O i
To mamy drugiego dropa, nie?
To jest drugi?
Tak, bo pierwszym jest Alolanie.
A może faktycznie zawsze są dwa? Ej, mam ochotę wziąć kolejny box i go otworzyć po prostu.
Może, na to wychodzi, że są dwa, nie?
Mhm.
Kurde, powiem ci, że mega mi się podoba, nie?
Mhm.
Mega.
To mało powiedziane.
Mega mi się podoba ten set. A tam przespany, według mnie jest przespany totalnie i teraz trzeba było go właśnie, kurczę, zbierać, kupować boksy, póki jeszcze idzie to dostać w ogóle, bo jest generalnie problem.
Zbierać. No bo będzie problem, no.
Znaczy już jest problem.
Już jest problem.
O, i proszę, Blastoisik.
Blastoise. Już jest problem, więc się śpieszcie, widzowie, póki to możliwe.
I zobaczcie te arty nawet, nie? Kurde, no jest cudo ten arcik.
Mhm.
Tutaj jest bardzo mocne arty są.
To był jeden z nielicznych setów, który mi się nawet angielski podobał. On nie był tak super.
Przecież ile my żeśmy tych Bo tam booster boxów nie było, ale były te ETB-ki, nie?
Nie.
Pamiętasz, ile żeśmy tego nakupowali?
Ile... Weź, to już...
Ja pierdykam.
To...
Eevee żeśmy kupili, wszystkie trenery żeśmy kupili.
Wszystko. Wszystko, wszystko kupiliśmy.
Wszystko, wszystko. Alolańce żeśmy kupowali.
Pamiętam, chyba do Empika pojechałeś po... Nie, do Empika?
Tak.
Po te trenery?
Tak, tak, tak.
I tylko tata, synek, patrz co przywiozłem, kurde. I wjeżdżają wszystkie trenery.
No, przecież jeszcze matę z Eevee mamy nawet, nie?
To, no, nie, by ci dałem, sorry, zwiecha.
Co to jest Ditusiński? Właśnie, nie było chyba Ditusińskiego jeszcze.
Nie, nie było.
Później przyjrzymy ci Szokuś, to zobaczymy.
Kurde. Mhm.
O, Czarek!
Czarek.
No pięknie.
Serio, ja tak wyczekiwałem na tych trenerów, to było tak cudowne, tak się wyczekiwało, wyczekiwało.
Kurde. Ale te trenerskie, powiem ci, ładne te karty są. Mi się podobają.
Mhm.
Ta Kandela, tam jest ten Spark.
No. Ale wiesz co, szczerze ci powiem, że Kandela to jest ta ognista?
Bardzo ładne. Tak.
Mi się najbardziej ta wodna podobała, szczerze.
No, nie no, mi się, no ta blanszetka, no.
Wszystkie były ładne. No.
Blanszetka była super.
Wszystkie były super.
Niebieska, no ona była taka piękna, ta karta była.
Mhm.
Kolorystycznie była super, nie?
Taka jakby była na jakiej... O właśnie, o tej mówimy.
O, to jest właśnie ona, blanszetka, no.
Tak jakby była na takiej jakby nie zorzy polarnej, tylko nie wiem, jak to określić.
O, proszę, i Melmetal do kompletu.
O, i Melmetal do kolekcji. Ile jeszcze?
Czekaj, ile mamy dropów?
4 boosterki.
4, 6, 7.
Mariuszu, który?
Jeszcze 3 dropy powinny być.
Który teraz? Okej.
No po kolei jedź.
No ty jesteś taki nudziarz.
Powiem ci, że powinno być jeszcze 3 dropy.
Tak?
Oprócz zwykłego holo. No tak, no bo zobacz, masz 2, 4, 6, 7. To jeszcze 3 powinny jakieś dziabnąć, nie?
Pytanie co?
Kurde, jakby jeszcze mu poleciał jakiś ten. Chociaż to chyba nie jest liczone jako super drop RRR. Czekaj, to wezmę od razu.
Oła. Myślisz, że RR nie jest liczony?
Ja właśnie nie pamiętam jak. No okaże się.
A co to jest? Ruper Ripestrar? Czy co? Nie wiem.
I dawaj. Ech, RK.
O.
Ale Tyrek, fajny.
Mhm. Czyli teraz powinny być same dropy, teoretycznie.
Ten Tyrek mi się... Znaczy teraz tak, teraz już powinny być same takie, wiesz, V, V-Max.
Mhm. Ja liczę na drugiego Mewtwo.
No, Radianta już trafiliśmy.
Bo Mewtwo jest fajny.
Radianta już trafiliśmy, także nie poleci. Ale jakby jakiś poleciał, jakiś trener albo jakiś SR jeszcze, kurczę, to by był sztos, nie?
Mhm. Mhm.
Ja nie pamiętam, jak nam tam poleciało. Ty, to jeszcze jakiś SR może poleci.
A też nie. O, oby.
Albo...
Może jakaś trenerka?
No.
Coś gdzieś, po coś?
No. O, to jest ta kandela.
Patrz teraz.
No, RK.
Kraka. O co chodzi?
Pikacz.
Pikachu.
Jak to jest możliwe?
Co, może faktycznie Ditto żeśmy przeoczyli?
Ale Ditto nie jest uważany za drop.
Jak nie? Przecież liczyliśmy Ditto wczoraj.
No nie, Ditto jest R-ką, Ditto jest R-ką.
Ditto jest Arką.
Tak, Ditto jest R-ką.
Bez sensu.
No nie jest bez sensu.
No to po co on jest tak skitrany?
To może, wiesz co, to inaczej, to może my Godboxa trafiliśmy po prostu.
Możliwe.
Podwójnym dropem. Ale jeszcze zobaczymy, co się wydarzy, bo jeszcze dwa boosterki.
Mhm. Energia.
No i tak uważam, że fajnie dropi.
Ten ziutek. Ariados chyba? Charmeleon? No kurde.
Rare Candy, ale nawet te kolorystyka, te arty, to super jest po prostu Pokémon Go.
Wiesz co? Tak to mi się porównywalnie dobrze otwierało
Zobacz. Pikachu, Tyrek, Czarek, Blastoise, Snorek, to wszystko jest fajne po prostu, nie?
No. Mhm. No.
Dawaj.
Tak to mi się porównywalnie dobrze otwierało VMAXa i 151 angielskie.
Tak.
Mi się mega ten set podobał.
Tak, tak.
Kurde, Articuno, co jest tutaj grane?
Articuno, what the shit. No to teraz coś musi być.
2, 4, 6, 7. To coś jest dziwnie.
Coś jest nie tak.
Albo my mieliśmy jakiegoś Godboxa, albo nie wiem, o co chodzi.
Może tu nie wiem.
Radiant jest, dwa niby dropy są takie lepsze i 2, 4, no to teraz coś musi być jeszcze. No nie wiem, zobaczymy, jak będziemy otwierać kolejnego boksa, co tu się wydarzy.
O, jest Ditto.
Dito? A jest, Ditusiński, no.
Jest Ditto.
To dawaj go.
I jeszcze Mewtwo.
No i Mew, bardzo dobrze.
Jak Mew? Mew to ten mały piernicznik, a ten to jest duży piernicznik.
Znaczy no Mewtwo, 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 Mewtwo.
Gdzie jest ten Ditto? Tu.
Tu go położyłem.
Dobra.
Nie będziemy go otwierać, sobie Szokuś otworzy.
Nie, ale połóżmy go tutaj, o.
2, 4, 5. Czyli to jest liczone jako chyba taki banger następny.
Bulk.
Raiden Radiant standardowo. Ditusiński policzył. Ciekawe, czy on w każdym boksie jest.
Załóżmy, że go policzymy. To jest 5, 6, 7, 8, 9.
9 wyszło. Czyli my musieliśmy mieć Godboxa wtedy.
Musieliśmy mieć Godboxa, no.
Tak, bo mieliśmy też VMAXa jakiegoś, nie?
Mhm.
Do kompletu mieliśmy. Czy Vistara mieliśmy? Nie, co to było? Vistar. Dragonite.
No ale to Vistar w takim razie to jest też to.
Aha, tu też jest Vistar.
A to jest R, to w sumie mamy 3 dropy, nie? Teoretycznie.
No nie, no nieważne. No nieważne, ale jest spoko, nie?
Nieważne, kiedy się odkryjemy. Ten Mew tu jest taki ładny, kurde, podoba mi się.
Jest ładny, no. On kurczę kiedyś dużo kosztował, ale on wróci do łask.
Ten jest taki dziwny, po prostu jest dziwny, ale ten jest tak śliczny.
U nas to była chyba, ale zobacz, patrz, tak jak spojrzysz dobrze, to ta kula tutaj, nie?
No, ona tak się...
Ona jest inna, tu ma taką dziwną strukturę.
Ale i tak, w sensie mnie zawsze będzie cieszył Mewtwo najbardziej, ale poza Mewtwo no to chyba Blastoise.
Ale ten radiancik, blastek jest super, nie?
Blastek.
Szokuś, wiem, że zbierasz, ale gdybyś chciał się czegoś pozbyć, dawaj znaka, bo my kompletujemy. Uważamy, że dropiki bardzo fajne, bardzo spoko.
Gratulujemy!
Gratulujemy.
Brawo, masz serdeczny uścisk dłoni prezesa.
Jest zabawa, pamiętajcie, że jeszcze parę boksów, dosłownie kilka mamy, wiecie, tam, no dobra, weź dwa, tam, no dobra.
<laughs> Na kanapki.
Nie, no parę jeszcze mamy, bo wiecie co, problem jest generalnie z tym, że je bardzo ciężko już dostać, nie? W normalnych cenach, bo no,
Mhm. No to jest smutne, no bo to jest tak, kurde, nie wiem co powiedzieć, to jest taki fajny set, no masz ochotę go po prostu brać, otwierać, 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 otwierać.
fajny secik, fajny, fajny. Dobra, nie przedłużamy. Dziękujemy Szokuś za zabawę.
Mhm. Mhm. Dziękujemy widzowie za oglądanie. Mamy nadzieję, że będziemy was nakręcać na ten set, bo jest po prostu cudowny.
Mega, mega mi się podoba.
Mhm. I co? Jak macie jakieś dojścia do tego setu, to się do nas odzywajcie, bo chętnie przygarniemy.
Tak jest. My chętnie przygarniemy.
Mhm. I co? My się żegnamy. Był z nami
Darwariusz,
Dawariusz i Mardawiusz.
dobra, nieważne.
<laughs> Wyrewolwerowany, dokładnie.
Do zobaczenia.
Dziękujemy wam i co? Może do jutra. Sorry.
Tak jest.
Trzymajcie się i cześć.
I cześć.